Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summer
Hej, jak podobały wam się lekcje festiwalu?
Było bardzo, było bardzo fajnie, naprawdę.
Bardzo fajnie było.
Super. A wiecie, do jakiej sekcji się zgłosicie?
E, wszystkich.
Myślę o, o transmisji, ale zobaczymy.
Może porządkowa. E, chciałabym zamiatać, e, może dadzą mi odkurzyć.
Jak ci się podobały lekcje festiwalowe?
Bardzo mi się podobały lekcje festiwalowe, słuchajcie, koniecznie zapiszę się do jakiejś sekcji. Nie ma...
A wiesz już do jakiej?
Nie, jeszcze nie wiem do jakiej, mam paru znajomych, którzy są szefami niektórych sekcji, myślę, że będę się starał...
Ma kontakty.
No nie, chłopak nie ma kontaktów, on dopiero je będzie miał. Pomnijcie moje słowa.
Patrzę na tę, na tę młodzież i po prostu moje serce rośnie. Oni są tacy wspaniali. Patrzę na sekcyjnych, moje serce jeszcze bardziej rośnie. Niektórzy są świetni. Małgosia Majerska, włos się na głowie jeży, masakra.
Zbliża się przed nami nowy, kto wie, może jeszcze lepszy dwudziesty siódmy festiwal teatralny.
Siódmy festiwal teatralny.
Właśnie tak.